Stop in my mind.
Stop in my mind. Stop in my mind.
Dobra. Uznałem, że nie ma sensu tu pokazywanie wam wszystkiego, co buduję, gdyż zaszłoby to po prostu z tym zbyt długo i moglibyście się zanudzić na śmierć. Postanowiłem więc, że pokażę wam już gotowy, skończony dom. Bo i tak będę musiał iść jeszcze po drewno, bo nie sądziłem, że aż tyle będę musiał go zużyć. Naprawdę nie sądziłem. Ale no, domek myślę, że wyjdzie fajny. Kiedyś już podobny budowałem, a to tylko podobny, więc no wiecie. Nie jestem jeszcze dokładnie pewien, jak to wyjdzie. Dlatego czekajcie. Czekajcie, aż skończę. Dla mnie będzie to może godzina, może dwie, może nawet więcej. A dla was to zapewne będzie chwila. Ale dobra tam. Nie będę już długo gadał. Możliwe, że ten filmik będzie podzielony na dwie części. Możliwe. Nie mówię, że na pewno. Gdyż, ponieważ, bo może wyjść strasznie długi. Około nawet 30 minut. Ale myślę, że jak tamto odpowiednio przyspieszę, to nie będę musiał kroić tego na kilka części. I od razu mam taki plan, żeby ten domek Jak to się nazywa? Umeblować, o właśnie. Umeblować tak w miarę. Chociaż nie będę. A! I co wam nie mówiłem jeszcze. Biłem sobie trochę potworków. Widzicie 12 level. I mam dwie perły Endermana. No, oko pająka i takie tam duperele. I z łucznika ze szkieleta dropnął mi łuk. Więc to jest ułatwienie kolejne dla nas. Nie będziemy musieli już robić łuku, bo będziemy mieli zrobiony łuk. Dobra, to ja się z wami żegnam. W sumie nie żegnam, ale będziemy się jeszcze widzieć w tym odcinku. Więc no, do usłyszenia. Dobra, siemka wam. Jest godzina 19:49, a ja skończyłem budować dom. Powiem wam, że budowałem go jakieś dobre 2-3 godziny może nawet. I w międzyczasie próbowaliśmy nagrać z Excellent.pl mapkę Escape z okazji jego tam 50 widzów. Ale niestety coś mu się z internetem stało i nie mogliśmy. Jak widzicie, domek taki skromny, aczkolwiek mi się podoba. Ten dach jest z kobla, ale to tylko tak chwilowo. Potem go zamienię na cegłę z kamienia. We wnętrzu widzicie jest tak, tutaj będą ściany wzdłuż tego, tylko że mi drewna zabrakło. Tutaj będzie taka kuchnia, takie pomieszczenie robocze. Tutaj prawdopodobnie będzie zejście do piwnicy. Tu jest taki mini salonik, tu jest taki hol jakby, jest taki mini salonik, ława, ją też zamienię potem na te płytki. Taki telewizor <laughs> komiczny z głośnikami, z kolumnami i kanapa. Jak widzicie, luksus. <laughs> Na górze nic ciekawego. Szpetny dach. Potem to jeszcze tutaj wyłożę, bo teraz tak fajnie można kłaść schodki. O. Tak. Oj, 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 oj. Tak. O, tak. Tak. No, do góry spodem. Potem to może tak wyłożę. Tutaj ładny widoczek. I pewnie, jak już widzieliście, Tutaj jest jakiś taki budyneczek. Ten dach pochłonął około 8 staków cobblestone'a. Nie miałem tyle, więc musiałem zrobić kopalnię. No, taka mała, ale tutaj było około 10 staków kobla. Tego mi jeszcze ten... No, tak będzie do ziemi. Mieliśmy ją zrobić w późniejszych odcinkach, ale to dobrze tam, dobra tam. Mamy już z górki. Domek jest. Tylko że ta kopalnia, taki kloc, no nieładny. To potem zobaczycie, w którymś tam odcinku ją zmodernizujemy. Tam jeszcze kolejka będzie. Na dół. I nie wiem, czy w następnym odcinku zrobić farmę, czy taki jakby ex grinder. Bo mam pomysł, żeby te zombiaki albo pająki z naszych spawnerów spadały w dół po prostu i zostawało po pół serduszka, a my tylko ręką fap, fap, fap i one by padały i by nam dawały expa. Jakby co, to jestem na peaceful, dlatego nie ma potworków, bo budowałem dobre 4-5 dni minecraftowych. Tego by mi przeszkadzały. Tu jeszcze muszę to przenieść. Tu jest taki tarasik. Balkonik, tarasik w sumie. No to chyba byłoby na tyle. W następnym odcinku zrobilibyśmy farmę. Chociaż na razie mi farmy niepotrzebne, bo mamy tam... To się nazywa? No w wiosce farmę ogrodziłem. Też nie, chyba nawet nie ogradzałem. Ale mamy ją i stamtąd czerpiemy nasze jedzenie. Zboże. Farmę, znaczy hodowlę zwierzątek też zrobimy kiedy indziej. Jakby co, to domek z tyłu wygląda właśnie tak. Tutaj taka pusta ściana, jeszcze coś wymyślę. I jak już mówiłem, ten dach zamienię na cegły, ale to kiedy indziej, bo jak będę miał więcej tego kamienia, więcej węgla i w ogóle. I taki mam plan na, żeby może już w następnym odcinku zrobić to, ale najpierw nam będzie potrzebna hodowla zwierząt. Może byśmy wtedy przy okazji farmy zrobili, ale nie wiem. Wiem na pewno, co zrobię między odcinkami. Tutaj tą kopalnię dowiodę tam do ziemi, do 6. poziomu, do bedrocka i może troszkę pokopię. Może. Nie mówię, że na pewno, bo będzie nam potrzebne, ale to w sumie nic stąd, ale wiecie.
Zawsze <clears throat> im więcej surowców, tym lepiej. No to ja się z wami będę żegnał. Jak tak dziwnie ten tak wyszedł. Będę się z wami żegnał. Gdybyście chcieli plan do tego domku czy coś takiego, to mogę wam zawsze podać. Save'a może jakieś dam, jeżeli wam się spodoba, jeżeli w ogóle ktoś mnie ogląda. Dobra, no to... <clears throat> A, już jestem w pełnej zbroi. Narka wam. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, jeśli wam się podoba i chcecie być na bieżąco. I no narka wam. Do zobaczenia w